Siemano, widzę w naszym dzisiejszym odcinku na kanale Aleks i Kuchnia.
I Franek Kuchnia.
Dzisiaj będziemy robić tak, nie wiem, jak to powiedzieć, ale będziemy robić taki deser proteinowy, ogólnie taki, wiecie,
Wreszcie coś zdrowego.
no i ten. I co, przechodzimy do robienia. Teraz będziemy obierać banany.
Jak widać, Aleks już tutaj banana robi.
Teraz będzie właśnie trzeba pognieść tego banana. Potem będzie trzeba dać skyru. O, wiecie co, widzowie, damy może taką miskę, taką bardziej, wiecie, że się to robi tak płytszą.
Większą. To jeszcze jest mój banan. Tak. To zaczekamy, aż Aleks weźmie. Jednak widzowie robimy na tym. Aleks już banan bierze.
I to nie będziemy przedłużać chyba.
Już jak widać jest tutaj pomieszane przez Aleksa. Bierzemy skyr.
Skyr.
Lepiej weź połowę, bo żeby nam wystarczyło.
Ładnie pachnie jak taki serek.
Tutaj.
Teraz biorę łyżeczkę.
Aleks się walnął. Tak to wszystko się prezentuje. Dodamy jeszcze masło orzechowe. Taki sos. Trochę ciasteczek. Na początku trzeba jeszcze ciasteczka dać.
Właśnie, to zaraz te ciasteczka rozgnieciemy. Ale najpierw zamienimy się skyrem. Tak dwie łyżeczki wydaje mi się, że wystarczą. Czy dwie łyżki? Tak malutka jeszcze.
Masło orzechowe, które musimy teraz otworzyć.
Tak.
Jak widać, już otworzyliśmy. Aleks bierze to jakoś. Tak się tutaj prezentuje już zmielone bardziej.
O, kurde. Ja nie wiem, jak wy widzę, ja uwielbiam masło orzechowe.
Jedna taka miska. O. Taka jedna łyżeczka.
Jedna?
Tak, jedna, jedna. Musisz teraz to pomieszać. To ja chyba będę przechodzić już do ciasteczek.
Dajmy trochę mleka, żeby to było takie, wiesz.
No. Wiecie co, czekaj, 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 to ja to nagram. Tylko musimy rozłożyć ciasteczka.
To patrz, daj.
Ty rozłóż, dobra?
Dobra. Masz nożyczki? Albo nie.
Czekaj, to ja to już nagram.
Czanki.
No tutaj już, jak widać, Aleks rozgniata, idziemy po specjalną rzecz.
Tak.
Tutaj, o.
Tak jest. Gdzie to jest teraz?
Bierzemy, ja zatrzymam na chwilę.
Co ty chcesz wziąć? Młotek?
Nie, takie coś do rozgniatania, ja to miałem. Cholera, gdzie to jest?
Ale myśmy wzięli taki młotek, tak.
A no dobra, no to to bierzemy. To dawaj! Daj to. Aleks już rozgniata.
Nie znaleźliśmy tej rzeczy, to po prostu zrobię tak.
Wsypujemy kolejne do drugiej. O. To wy już zobaczycie, jak to będzie zmielone już kolejne. Jak widać, Aleks już to rozłupał.
A teraz to jeszcze tak wymieszam bardziej, bo Franek to jak nie nagrywaliśmy, to nie zmieszał.
Dodamy trochę jeszcze mleczka.
Tak.
A tak troszeczkę, bo jeszcze na moje musi wystarczyć. O, trochę za dużo. Chyba.
No, za dużo trochę dałeś. No dobra, trudno. No, teraz za dużo dałeś.
Jak to wygląda. Dobra, nic się nie stało.
Stało się trochę, ale
Musimy jeszcze czekoladę. O! I to jeszcze trzeba, Aleks.
wiem, no to już na koniec. I na koniec będzie to trzeba dać do lodówki, tam damy na pół godziny.
No to my już zatrzymamy, jak będzie już to zrobione. Jak widać, tutaj już Aleks bierze kolejnego banana i robimy kolejną porcję. Tutaj jak widać jest ta porcja Aleksa.
Tak, tutaj. No i to zaraz to zrobimy tak teraz. Opa. Dobry skyr.
No.
Waniliowy taki.
No.
Coś twardy ten banan.
To zobaczycie, jak już rozmiesza. Aleks już tutaj daje skyr.
No. To takie dwie łyżki.
Tyle.
To już to wygrzebie, bo to.
To daj mi do
Masz.
O kurde, dużo tego skyru już mi dodał mi.
O kurde.
No i dawaj jeszcze ten. A ja tutaj już Aleksowi mam tutaj ten.
Masełko. No jeden na razie łyżek.
Tutaj o, dałem.
Dajemy masło orzechowe. Więcej żeś mi dał.
Ale tam.
Trochę jeszcze mleczka.
No tak trochę, bo to się nie było tak. O, no tyle, tyle, tyle. Żeby to się łatwiej mieszało po prostu. Wy nie musicie dać mleka oczywiście. A jeżeli to w tym czasie wam powiem skład. Ogólnie to bierzecie jednego banana.
Pamiętajcie jeszcze o czekoladzie. No my mamy takie
Tak, żeby było, wiecie, ale nie musicie dawać.
orzeszki takie. O.
Ziemne.
Tak.
Chyba że lubicie nerkowce czy jakieś tam inne, to sobie możecie też dać.
No i to chyba już dla mnie... A nie, jeszcze trzeba trochę pomieszać. My daliśmy ten biszkopty, czy jak to się tam nazywało, żeby było lepiej.
No. Jak wy też nie chcecie, to nie musicie.
Chyba już możesz wsypać, Aleks.
Czekaj, wlać.
Wlać. Tak. I my sobie jeszcze tutaj dogodziliśmy sosem słony karmel. I trzeba to dać do lodówki na...
Najlepsze. Pół godziny jakieś my sobie damy.
Nie, gdzieś tak pół godziny, godzina.
No, żeby
Gdzieś tak. Trzeba jeszcze czekoladę rozpuścić.
Znaczy, my nie będziemy rozpuszczać, bo my mamy zamiennik sos karmelowy.
Karmelowy.
Teraz
Pokazuję, jak to Aleks robi. Moja wersja będzie trochę inna.
taka nie gęstsza, to jest taka płynniejsza.
To mam już dać sos?
Co?
Mam już dać sos?
Jak tam chcesz? Nie? Czekaj. Chcesz jeszcze czegoś trochę?
Nie, myślę, że tyle.
Dobra, to
Możemy już...
patrzcie, teraz będzie ładne polewanie.
Dobra, mi też daj. Tylko nie aż tak dużo jakieś... Tyle!
I teraz trzeba orzeszki.
Wziąć orzeszki. I
Ja to tam wybiorę
weź jakieś dwa. I przechodzimy do otwierania czekolady. Kurczę. Uj. Otwieramy tutaj czekoladę. Widać, czekolada już jest otworzona. Otwarta. Bierzemy dla Aleksa. I dla mnie. Tutaj też mam orzeszki. I dajemy to chyba już.
do lodówki.
To ja już biorę swoją porcję. Zobaczycie to już, jak będzie w lodówce. Jak widać, to już jest w lodówce. No i co? My chyba czekamy do pół godzin.
Mieliśmy. Mamy gościa specjalnego, ale mamy tylko do lodówki zamówimy. Nie pokazuj nikogo twarzy, Seba. Tak to wygląda tutaj. Teraz łyżeczki. Uwaga. Sobie też damy spróbować. Ogólnie to dobre, ale ja to chyba coś nie ogarniacie, tak tego, ale dobra. Subskrybujcie, lajkujcie. Moja ocena 8 na 10. Franka nie wiem.
No ja 10.
Więc na dziś to tyle. Jo.